Witajcie poligamiści, z tej strony Paweł Winiarski, polygamia.pl. Mamy dziś 16 kwietnia 2012 roku. Piękne, piękne wiosenne popołudnie, świeci słońce, jest cudownie, czyli nie jest, bo to jest Polska i musi padać. Tak czy inaczej, mamy dzisiaj dniówkę, a ostatnio dzieje się, zresztą jak zwykle na serwisie bardzo dużo, w związku z powyższym trochę tych notek się pojawiło. Na początek Tomek prosił mnie, żebym przekazał, że w dniu dzisiejszym ukaże się recenzja gry Fez, którą kilka dni temu rozpisywał na tablicy, którą zresztą tutaj jeszcze widzę. Tomku, przeszedłeś już ten planszę, etap? Tomek mówi, że tak, całą grę przeszedł. No tak, przecież <laughs> jak ma być recenzja, to oczywiste. Tak czy inaczej, będzie dzisiaj recenzja Feza, z czego się cieszymy. Nie wiem, Konrad, przeszedłeś Feza?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, czyli Konrad nie napisze recenzji Feza, bo po prostu się zaciął, nie chce się przyznać. Tak czy inaczej, mamy dla Was konkurs, w którym możecie wygrać książki Battlefield 3 Rosjanin. Jeżeli lubicie poczytać, wejdźcie na serwis, no zobaczcie, na czym polega, sposób, w jaki możecie je wygrać. I jeżeli lubicie postawić sobie lekturę związaną z grami na półce, co oczywiście nie zawsze jest dobrym pomysłem, ale w tym akurat może być dobrym pomysłem, to koniecznie sprawdźcie notkę. Na kanapie pojawił się Paweł Płaza, który dzierżąc dumnie w dłoniach kontroler od Wii, zagłębił się w magiczny świat The Last Story i postanowił opowiedzieć o nim kilka słów. Z tego co wiemy, podobało się, także rzućcie okiem. Jeżeli lubicie gry na Wii i lubicie japońskie RPG, to jest to na pewno coś dla Was. Skończył się nasz duży, oglądalny dobrze i fajny turniej Dorwać Barona, którego autorem byli nasza dzielna ekipa lolowców w osobach Konrada, Pawła, K, Tomka i Paweł Płaza chyba jeszcze tam się udzielał, z tego co pamiętam. Fajnie wyszło, zobaczcie podsumowanie, zobaczcie notkę finałową. Turniejów takich pewnie będzie więcej, bo chłopcy tutaj dużo grają w Lola i wrzucają dużo pieniążków do magicznego słoika, który każdego dnia jest coraz bardziej wypełniony pieniędzmi, które zostaną przeznaczone na nielolowe cele, czyli pewnie na koks i dziwki. To było o turnieju. Tomek pisał notkę o dość specyficznej grze, w której chce nam się siku. Nie chcę o tym mówić, bo to jest normalne i każdemu się chce siku i nie wiem, czy jest sens w ogóle grać w tego typu tytuły, ale jeśli chce wam się siku i chcecie pograć w grę, o której chce się siku, to sprawdźcie filmik. Gra nie jest darmowa, kosztuje $5. Czy to dobrze, czy źle? Raczej źle. Ciekawe, czy będzie druga część, w której będzie się nam chciało coś innego niż siku. Trzymamy kciuki. Wiemy, że dzisiaj o godzinie 15 zepsuł się PSN, a w zasadzie się nie zepsuł, czyli standardowo są to przerwa, w której będą coś mądrego lub mniej robić fachowcy od PSN-u. Powinno to wszystko zacząć działać o godzinie 4 w nocy, także jeśli siedzicie sobie w nocy i lubicie sobie pograć, to wtedy zajrzyjcie. Ale jeśli się z kimś umówiliście na nocne granie, wieczorne zakupy, czy aktualizację konsoli, jeśli tego na przykład nie zrobiliście, czy ściągnięcie dema, to tego nie zrobicie, ale chyba wszyscy użytkownicy PSN-u są już przyzwyczajeni, więc nie ma tragedii. Zapewne pojawi się druga część kochanej przez Was, uwielbianej wręcz gry Farmville. Wiemy, że się cieszycie, my też się cieszymy i pewnie będziecie grać po nocach, tak jak cała nasza redakcja, która spotyka się w każde wtorkowe popołudnie o godzinie 19 u Konrada w domu i uprawia truskawki na przykład, a później wymienia się informacjami, komu truskawki lepiej rosną i jakiego nawozu używał. Fajny filmik pojawił się dotyczący trzeciej odsłony CryEngine. Jeżeli lubicie technologie, które napędzają nasze nowoczesne gry, koniecznie sprawdźcie, bo jest co oglądać. A w czym zostanie wykorzystany, to trzeba trzymać kciuki, żeby to było jak najszybciej i w jak najlepszych tytułach, które będą wyglądać tak, że opadną nam szczęki. Pojawiła się gościnna recenzja nowej części Naruto o dość długim tytule, które już nie pamiętam, natomiast autorem recenzji jest zaprzyjaźniony Grzegorz Fax-Brol, którego znacie m.in. z serwisu neogo.pl i z magazynu Neo Plus. Czemu u nas pisze? No, powiem szczerze, że nie znam większego fana Naruto, chociaż na przykład jestem większy fan Dragon Balla i nie lubię Brola, bo jest fanem Naruto, ale jest też fanem Dragon Balla, ale tego nie lubię, bo wąsy nie łączą mu się z brodą, jest ode mnie wyższy i poza tym go nie lubię. Tak czy inaczej ukazała się ta recenzja, przeczytajcie, fajnie się czyta, jak to teksty Brola. Zwój wskrzeszenia, tak nazywa się pewna akcja Blizzarda, która ma zachęcić wszystkich tych, którzy odeszli od grania w World of Warcraft do powrotu. Są tam jakieś gifty, jest jakiś 80. poziom postaci, pisał o tym Paweł Płaza. Cześć Łukasz. Pisał o tym Paweł Płaza, zobaczcie notkę, jeśli uciekliście z Lola, tak jak, nie z Lola, przepraszam, z WoWa, tak jak na przykład Konrad i chcecie wrócić, tak jak na przykład Konrad, to może jakiś przyjaciel bądź kolega zafunduje wam zwój wskrzeszenia i wskrzesi waszą postać, jakkolwiek to będzie wyglądać. Na sam koniec ciekawa zapowiedź dla każdego fana FPS-ów, czyli oficjalna zapowiedź Crysisa 3, który pojawił się na kilku obrazkach całkiem niedawno. Oczywiście było to do przewidzenia, że pojawi się trzecia część Crysisa, więc dla nikogo nie powinno być zaskoczeniem, ale oficjalna zapowiedź to oficjalna zapowiedź i wiemy, że mamy na co czekać. Innymi słowy, Crysis znowu będzie urywał wizualnie dupy, a czy będzie tak fajny jak druga część, zobaczymy. Nie wszystkim się podobała, ja miałem tę przyjemność, żeby ją dla Was recenzować. Bardzo mi się ten tytuł podobał zarówno w singlu, jak i w multi.
Czy trójka poprowadzi lepiej linię fabularną, utrzymując bardzo fajną rozgrywkę i świetne efekty wizualne. Takie kciuki trzymamy, bo chcielibyśmy zagrać w trzecią część Crysis. Tak jak mówiłem, za oknem świeci słońce, czasem pada deszcz, czyli jak to bywa takich wiosen, pada deszcz, tylko Konrad zabrał już plecak, zbiera kable, zwija, reszta redakcji dzielnie pracuje, a Konrad nie.
Ja idę grać w Wiedźmina na żywo.
Konrad idzie grać w Wiedźmina na żywo, ponieważ przyniosłem dziś płyty z Wiedźminem. O właśnie tak. I będzie relacja na żywo z Wiedźmina, a potem Konrad pójdzie do domu, tak jak każdy normalny człowiek. Trzymajcie się, hej!